Cześć, chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o olejkach eterycznych, ale tak ogólnie. Swoją wiedzę czerpię tutaj z e-booka Joanny Manikowskiej Terapia olejkami eterycznymi. To jest wydrukowane na drukarce czarno-białej. Ten e-book można kupić na stronie sklepu zielonydetox.pl. No ja kupiłam tego e-booka, ponieważ byłam zafascynowana olejkami. Mam ich sporo. W Zielonym Detoksie są olejki, które są mieszankami olejków. Na przykład agent zawodowy zatokowiec. I tutaj mamy na przykład olejek z mięty, olejek z drzewa herbacianego, olejek z tymianku, olejek z oregano, olejek z eukaliptusa i olej bazowy, czyli olejki eteryczne 100% naturalne. Są też rozcieńczone w oleju bazowym. To też jest bardzo silna mieszanka, bardzo mocno skoncentrowana i z tego olejku można uzyskać po rozcieńczeniu w oleju nawet 3 butelki, czyli 1/3 plus olej jadalny i ma się 3 buteleczki olejku eterycznego do wykorzystania. Psik psik to jest dla dzieci do psikania na gardło, ale też dla dorosłych. Olejek, w skład tego psik psika wchodzi olejek miętowy, olejek tymiankowy, olejek z drzewa herbacianego i propolis. Propolis jest dobry właśnie do rozcieńczania olejków, jeżeli jest na alkoholu, bo tak zwykle jest. To alkohol i oleje jadalne są w stanie rozpuścić olejki, a w wodzie się one nie rozpuszczają. No i Zielony Detox ma również olejek cynamonowy, tymiankowy, z oregano i tak dalej. I to są olejki 100% naturalne, bez rozcieńczenia w żadnym alkoholu, bez rozcieńczenia w żadnej w żadnym oleju czy propolisie. Są takie i takie. Są mieszanki dla tych, którzy chcą zadziałać na jakąś infekcję mocno wieloma olejkami, a są też takie 100% naturalne, 100% jeden typ olejku, który można sobie kupić i używać jeden olejek, a można samemu łączyć, komponować olejki. I tu na przykład właśnie w tym e-booku jest omówione parę takich przepisów, jak olejki ze sobą łączyć, żeby uzyskać jakąś mieszankę na konkretną infekcję. I na przykład do inhalacji ona proponuje olejek z mięty, tymianek, oregano. Do smarowania stóp rozcieńczony tymianek, drzewo herbaciane. Na obniżanie gorączki też może być olejek miętowy. Wszystkie olejki, które łączą się z skórą, czy połykane wewnętrznie, muszą być rozcieńczone na przykład w oleju lub w alkoholu. Wewnętrznie spośród tych olejków, które Joanna ma w sklepie, to można spokojnie używać rozcieńczonego tymianku i rozcieńczonego oregano. W sklepie jest oregano bezpieczne, już też rozcieńczone w oleju bazowym, ale jest też ogniste oregano, które jest nierozcieńczone, bardzo mocno skoncentrowane. Na zapalenie zatok, no to na przykład mieszanka zawodowy zatokowiec, ale też może być osobno mięta, drzewo herbaciane, tymianek, oregano. Na migrenę jest w sklepie właśnie olejek dedykowany na migrenę. Akurat skończył mi się, bardzo fajny. Z tego co pamiętam, to w składzie był właśnie olejek z lawendy, chyba mięta i oregano, ale tak nie jestem pewna tego składu, ale tak coś mi się kojarzy.
Na ból ucha, na wacik rozcieńczony, goździk, drzewo herbaciane świetnie się sprawdzają. Tak samo na bolący ząb rozcieńczony w oleju, olejek goździkowy się świetnie sprawdzi. Na infekcje bakteryjne i grzybowe świetnie zadziała olejek z drzewa herbacianego, tymianek, oregano. Na astmę mięta, tymianek, na AZS, atopowe zapalenie skóry świetnie się sprawdzi na przykład kąpiel z olejkiem z drzewa herbacianego. Przy endometriozie sprawdzi się na przykład olejek tymiankowy, hormony w równowadze, CBD. Na ból gardła bardzo dobrze się sprawdzi olejek z goździka, z mięty, z tymianku, z oregano, z drzewa herbacianego. Na ospałość na przykład mięta, ale też moim zdaniem super będzie właśnie olejek na migrenę. Na odrobaczanie, no parakiller w olejku, na candidę olejek, olejek goździkowy, tymiankowy, oregano, mięta. Na odświeżenie powietrza, do dezynfekcji, do relaksu, do rozbudzenia sprawdzi się świetnie olejek cytrynowy. Tutaj taka moja kolekcja w ogóle. Na infekcje intymne jest olejek także. W skład tego olejku wchodzi olejek z drzewa herbacianego, olejek z cytryny, olejek z lawendy, olejek z geranium różanego i olej bazowy z pestek migdałów. No, z tym olejkiem no, trzeba używać go właściwie ostrożnie, szczególnie uważać przy dzieciach. Przy dzieciach można na przykład dodać ten olejek do nasiadówki, do wody psiknąć. Na skórę to trzeba ostrożnie, przy małych dzieciach szczególnie. Tak przy okazji dodam, że tutaj jest olejek z geranium i właśnie to jest właśnie geranium.
Jeszcze taką mam od koleżanki info, że tam, gdzie rośnie roślina, też może się zmieniać zapach. Na przykład geranium, które rośnie w ciepłym kraju, w Afryce, ma zapach różany, a u nas w naszym klimacie umiarkowanym geranium może mieć zapach właśnie cytrynowy, czyli zupełnie inny. Że jak wiele zależy od temperatury, od pogody, od ilości słońca. Olejek tymiankowy to jest mega mocarny, warto go mieć. Jest na wszelkie pasożyty i infekcje, no, takim jednym z podstawowych, o takiej szerokiej skali działania. Tu też mam olejek tymiankowy jeszcze. O właśnie. Parakiller na odrobaczanie. Mieszanka. Olejek z oregano, olejek tymiankowy, olejek cytrynowy, olejek imbirowy, olejek z mięty polnej, olejek goździkowy, olejek z kory cynamonu, olejek z pestek dyni. Olej z pestek dyni, czyli taki olej, który też działa na pasożyty, a przy okazji rozcieńcza te wszystkie olejki eteryczne wyżej wymienione. To mam CBD, taka akurat etykieta jeszcze, która wchłania olej. To jest CBD 10%. Olejek miętowy też bardzo tak odświeża, fajny jest do rozbudzenia. Olejek kurkumowy to mówiłam, że uwielbiam dla maluszków, dla maluszka rozcieńczony w oleju, on jest delikatny, a przy okazji fajnie działa. Można go po prostu wziąć, rozpuścić w oleju i strzykawką dać małemu dziecku przy infekcji na wzmocnienie, na pobudzenie układu odpornościowego. Olejek na kleszcze, kleszcza kysz, tutaj ma <laughs> mega dużo składników.
Olejek z lawendy, olejek z drzewa herbacianego, olejek z mięty polnej, frakcjonowany olej kokosowy, kwiat ylang ylang, nasiona tamanu, drzewo notka, drzewo cedrowe, kocimiętka, liść eukaliptusa cytrynowego, owoc krzewu Litsea, absolutu wanilowego, czy jakoś tak to się nazywa, spirytus, woda i drzewo żywotnika. Jejku, mega <laughs> dużo tego jest na kleszcze. Kleszcze właśnie nie lubią takich mocnych zapachów i warto popsikać siebie, dzieci, jak gdzieś wchodzą w trawę, do lasu, na łąkę, nawet w mieście, w parku. Teraz jest no, tych kleszczy dużo wszędzie niestety i stwarzają one no jednak zagrożenie, bo dużo z nich roznosi choroby. Jeszcze jeden olejek tymiankowy, parę kurkumowych. Jeszcze jeden olejek na odrobaczanie. No, także to są takie moje ulubione olejki, aczkolwiek ja używałam wszystkich od Joanny i eukaliptusowego, i z drzewa herbacianego, i pomarańczowego, i co tam jeszcze używałam? Wszystkich możliwych olejków, i goździkowego, i cynamonowego, wszystkich olejków, które Joanna ma w sklepie, ja używałam na pewno. Przetestowałam je na sobie i wiem, że działają. Także polecam bardzo te olejki z zielonego detoksu. Fajne są też te psikacze. Można zastosować psikacz albo pipetkę. I jest jeszcze taki psikacz, taka jakby słomka wkładana do buzi. On też jest fajny. Przy dzieciach szczególnie się sprawdza.
Także olejki z zielonego detoksu na pewno są świetnej jakości, 100% naturalne, bez jakichś substancji E, sztucznych zapachów i tak dalej. No i te olejki no, świetnie działają. A w następnym filmiku opowiem o środkach ostrożności, jak używać olejków, żeby robić to bezpiecznie.